Hej, hej, witajcie na kanale Tarocistki Iris. Czekajcie, witajcie w mojej przestrzeni. Moi mili, zapraszam Was do wysłuchania karty dnia na dzień trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wybieram z kart Tarota oraz standardowo dopowiadam kartami wyroczni. To będzie dla wszystkich. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi zawsze te karty rezonują. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila, ale sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty na dzień trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Okej, okej, słuchajcie, mam. Zobaczcie, piątka buław, tak? Będzie to dzień walki, będzie to dzień udowadniania swojej siły, swojej obrony zdania, tak? Będzie zacięta rywalizacja, jeżeli chodzi o to, że chcecie coś swojego zdobyć. Być może musicie się z kimś dogadać w tym dniu, być może będzie jakiś konflikt osobisty, natomiast tutaj jest na pewno obrona samego siebie. Pewne nowe możliwości będą wchodziły, jakieś nowe wyzwania mogą to też być, tak? Jakieś nowe sprawy, słuchajcie, no, jakieś zaangażowanie mm, i rozwiązywanie tych kłopotów. I tutaj jest, tak jak powiedziałam, aktywność bardzo mocna w obronie swojego. W finansach karta mówi właśnie o tej rywalizacji w tej pracy, słuchajcie, tak? Może być tak, że jest jakaś walka o, o awans, jakaś konkurencja, która Wam nie pozwala się rozwijać. Może być tak, że czujecie jakieś nieporozumienia w tym dniu. Takie rzeczy będą wchodziły. Będzie też ciężka praca na pewno, słuchajcie, bo jakieś nowe wyzwania, nowe możliwości się kroją w tej pracy. Zdobywacie jakieś nowe, świat-, nowe doświadczenia i energicznie, na pewno energicznie działacie. Może być tak, moi kochani, że Wy w ogóle szukacie jakichś nowych wrażeń w tej pracy, nowych możliwości, ale też niektórzy z Was będą musieli się dostosować do tego, co jest. W uczuciach karta mówi o elastycznym związku, słuchajcie. Nie przejmujcie się tymi błahymi sprawami. Dostosowujecie się, może być jakiś konflikt, mogą być jakieś zawirowania, może być obrona swojego zdania. Radą jest, moi, moi kochani, byście wybierali mądrze o to, co walczycie, byście przemyśleli swoje kroki, byście dobrze przeanalizowali, czy warto w to właśnie wchodzić. Mamy ten dzień, moi kochani, z ambicją do działania, do aktywności w tym działaniu. Może być tak, że walczycie po prostu o siebie, tak nawet bym powiedziała, walczycie o władzę, ale władzę dla siebie, władzę dla swojego zdania, władzę dla samego siebie, słuchajcie, ale to jest też taka, mm, taki element, gdzie czujecie, że ta rywalizacja jest zdrową rywalizacją, bo wy chcecie pokazać innym, że potraficie zawalczyć o siebie. Tak to tutaj widzę. Zobaczymy, czekajcie, kochani, co jeszcze chcą tu powiedzieć teraz karty wyroczni.
Ok, słuchajcie, moi drodzy. List, dziennik, dziennik generalnie, tak? Tutaj zapisywanie jest czegoś. Będzie jakaś wiedza, jakieś nowe rzeczy, słuchajcie, edukujecie się w ogóle, wchodzicie do góry, czytacie, wprowadzacie. Może być tak, że odkryjecie pewne bardzo ważne rzeczy i tutaj będziecie też przez to bardziej walczyć o siebie. Może być tak, że wprowadzacie właśnie te nowe projekty, które wcześniej gdzieś tam były przez Was nakreślane, odkrywacie nowe możliwości, walczycie o siebie i zdobywacie to, co chcecie. Tak jak powiedziałam wcześniej, także moi kochani, jest to dzień walki o swoje, jest to dzień a, szansy, jest to dzień mm, ruchu do przodu, słuchajcie, jakieś zmagania, ale wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Tego Wam właśnie życzę. Życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa.